Prorok Apokalipsy Girolamo Savonarola. Od dnia, gdy na głównym placu Florencji przed ratuszem powieszono Girolama Savonarolę, minęło przeszło 5 wieków. Kim był ten człowiek, nazywany prorokiem Apokalipsy, który twierdził, że jego natchnienie nie pochodzi z Biblii? W drugiej połowie XV stulecia w całej Europie oczekiwano zapowiadanych przez astrologów radykalnych zmian. Koniunkcja Jowisza i Saturna z 25 listopada 1484 roku miała na przykład zaowocować wielką, uzdrawiającą reformą chrześcijaństwa. Nastroje przywodzące na myśl aurę końca wieku podsycały oddziałujące na zmysły obrazki wytwarzane z pomocą druku. Dzięki temu wiekopomnemu wynalazkowi każdy, kto miał na to ochotę, mógł obejrzeć przerażające wizje upadku grzesznego świata, przedstawione w drzeworytach i sprzedawane przez wędrownych kupców. Była to też epoka niespotykanej wcześniej korupcji i zamętu politycznego. W takim właśnie czasie Girolamo Savonarola zwracał się z ambony do Florentyńczyków. Pokutujcie, zanim miecz zostanie wyciągnięty z pochwy, gdy jeszcze nie jest splamiony krwią. Inaczej nie pomoże ani mądrość, ani władza, ani siła. Będąc chłopcem, widział, jak przybrany kwiatami wóz miażdży towarzyszkę jego zabaw. Orszak udawał się na zabawę do pałacu księcia Ercole d'Este. Gospodarz nie lubił spóźnionych gości, więc nikt się nie zatrzymał. Girolamo bardzo to przeżył. Proszeni o radę lekarze orzekli, że jest dzieckiem wyjątkowo wrażliwym. Od tamtej chwili nie chciał bywać w pałacu, gdzie jego ojciec piastował ważną funkcję. Jednak nie odrzucał zaproszeń, by nie urazić rodziców. Ukryty w pałacowej bibliotece godzinami czytał Biblię oraz pisma ojców Kościoła. Od najmłodszych lat samotnik o kruchym zdrowiu stronił od rówieśników. Trudno nazwać go przystojnym. Wielki orli nos, mięsiste wargi i dziwnie płonące spojrzenie powodowały, że ludzie nie szukali towarzystwa Savonaroli. Zainteresował się córką hrabiego Strozzi, lecz dziewczyna odrzuciła jego awanse. Już nigdy nie pokochał żadnej kobiety. Rozdarty pomiędzy pożądaniem cielesnym a mistyką, podjął decyzję o wstąpieniu do zakonu dominikanów. W klasztorze nie unikał najcięższych ani budzących wstręt zajęć. Modlił się gorliwie i biczował. Zajmując maleńką celę, wyposażoną tylko w najpotrzebniejsze sprzęty, sypiał 4 godziny na dobę. Współbracia zawsze widzieli go w cerowanym habicie i połatanych butach. W 1484 roku poznaje brata Sylwestra Marufiego, który, przygarnięty przez mnichów, przygotowuje się do ślubów zakonnych. Człowiek to niezwykły.
W nocy lunatykuje, spacerując po dachach klasztoru. W chwilach uniesień widzi wzniesiony nad miastem miecz Boga. Ten fakt utwierdza Savonarolę w przekonaniu, że także jego wizje to wynik profetyzmu. Wie już, że kara boska jest blisko, a cierpliwość Pana sięgnęła kresu. Zresztą pojawiają się inne znaki, które zdają się to potwierdzać. Na placu Prato, przed kościołem świętego Szczepana, dochodzi do uzdrowienia paralityków. Odzyskawszy zdrowie, ludzie ci natychmiast głoszą nadejście sądu ostatecznego. To samo dzieje się w czasie procesji przed obrazem Matki Bożej. Te wydarzenia powodują, że Savonarola zaczyna pościć i umartwiać ciało. W końcu przygotowany do tego duchowo wygłasza pierwsze kazanie, które sprawia, że Florentyńczycy nie potrafią już obyć się bez jego przestróg. Twierdzi, co może wydawać się dziwne, że wizje, jakie przeżywa, są natchnione innym światłem niźli mądrość ksiąg świętych. Tak też zezna po latach przed przesłuchującymi go inkwizytorami. Los styka zakonnika z uczonym i humanistą Pico della Mirandolą, którego Machiavelli nazywał człowiekiem niemal równym Bogom. Mirandola widzi w Girolamie wielkiego proroka czasów nowożytnych, jakiego Kościół wcześniej nie miał. Również Marsilio Ficino uznaje Savonarolę za Bożego wysłańca. Potem jednak po straceniu zakonnika w liście do kolegium kardynalskiego w Rzymie nazwie go antychrystem. Ficino nie kwestionował do końca proroczego daru dominikanina, jednak uważał, że dar ten nie pochodził od Boga. W pracy Compendio di Rivelazioni, Kompendium Cudów, Savonarola opisywał swą podróż do nieba i rozmowy, jakie tam prowadził z Matką Boską. Nie wszyscy pojmowali charakter tych objawień. Szeptano, że autor został opętany przez demona. On sam był pewny boskiej inspiracji swoich wizji. Bóg w każdej chwili może powołać proroków, czyni to zresztą. Dzieci przy piersi będą dla was prorokować, a kamienie na drodze zaczną krzyczeć. Powstali prorocy, są wokół was, a wy ich nie słuchacie. Nie rozpoznaliście ich nawet. Lud słucha Savonaroli z uwielbieniem. Jego chropawy głos, szpetota i fanatyzm paradoksalnie zjednują mu szacunek. Dość już zawiłych teologicznych wywodów i intelektualnej miałkości, oświadcza. Mury kościoła drżą, gdy wykrzykuje: przyjdź tu, łajdacki kościele. Przyjdź tutaj i wysłuchaj, co Pan ci mówi. Dałem ci piękne szaty, a ty uczyniłeś z nich bóstwo. Ze świętych naczyń uczyniłeś naczynia pychy, z sakramentów przedmiot świętokupstwa.
W swej rozwiązłości stałeś się wszeteczną nierządnicą. Jesteś gorszy niż odrażające zwierzę. Pospólstwo chłonie te słowa w upojeniu. Z wychudzonego ciała mnicha emanuje porywająca, apokaliptyczna furia. Audytorium wzrusza się, płacze, a im głośniej rozbrzmiewają jęki słuchaczy, tym goręcej płoną oczy proroka. Savonarola bez pardonu atakuje królów, książęta, cesarzy, a nawet kardynałów i samego papieża. Brat malarza Sandra Botticellego zanotował: miało się wrażenie, że jest się w raju. Głos i intonacja ojca były takie, że wszyscy go doskonale słyszeli, co wydawało się cudem. A on mówił z takim ogniem, że można było rzec, iż to przemawia święty Paweł. Zaprzysiężony wróg mnicha, Wawrzyniec Wspaniały z rodu Medyceuszy, złamany podagrą, korzy się przed nim. Zaraz potem umiera krytykowany przez Girolama papież Innocenty VIII. Ponieważ zakonnik wcześniej to przepowiedział, lud widzi w nim natchnionego przez Boga proroka, który ma zaprowadzić ład w królestwie Pana. Zjawiska przyrody zdają się wieszczyć spełnienie apokaliptycznych proroctw. W kościele Santa Maria Novella jakaś kobieta krzyczy, że wół o ognistych rogach wzniecił w mieście pożar. Potem w kopułę Brunelleschiego uderza piorun, a w kierunku pałacu Medyceuszy toczą się nie wiadomo skąd wielkie kamienie. Florentyńczycy uznają, że to początek zapowiadanej kary, początek końca dawnego, grzesznego świata. Wpływy Dominikanina rosną. Mówi już oficjalnie, że Chrystus jest królem, a on zesłanym przez niego prorokiem. Głosi, że Bóg wybrał Florencję, aby wznieść tu Nowe Jeruzalem i że sąd winien rozpocząć się właśnie w tym miejscu. Duchowa odnowa musi być widoczna na każdym kroku. Dziewczęta powinny teraz chodzić po ulicach zawoalowane, małżonki dochować wierności, wdowy chronić cnotę, a mężczyźni wyrzec się gwałtów i hazardu. Savonarola żąda, by służba szpiegowała swoich chlebodawców. Tak ma wyglądać początek głębokiej reformy obyczajów. Na ulicach pojawiają się przedstawiciele Bożej Milicji, nastoletni chłopcy porwani wizją roztaczoną przez szalonego przeora. On mówi im, że nieważne jest prawo ziemskie. Jeśli rodzice zgrzeszą, ich obowiązkiem jest o tym donieść. Nie muszą też wykonywać poleceń ojca ani matki, gdy są one sprzeczne z prawem Bożym. Niezgoda wkroczyła do wszystkich domów. Żona i mąż, ojciec i dzieci, wszyscy byli ze sobą skłóceni. Napisano potem w sprawozdaniu z procesu. Stale słyszano straszliwe groźby.
Kobiety pisały w sekrecie do Savonaroli, donosząc mu o spiskach, które ich mężowie knują przeciwko niemu. Ale to nie wszystko. Posiadająca nieograniczone prawa Boża milicja, wszak stał za nią autorytet proroka, stawała się coraz bardziej zuchwała. Chłopcy w wieku 10 do 20 lat otrzymywali różne funkcje. Byli wśród nich sędziowie mający prawo braterskiego karania, byli zbierający datki jałmużnicy, pacyfikatorzy, oficerowie pokoju i najgorsi z nich, inkwizytorzy. Pacifico Burlamacchi, świadek tamtych wydarzeń, pisze, że inkwizytorzy na ulicach, ale też w domach prywatnych zabierali ludziom karty, szachy, kości do gry, perfumy i maski karnawałowe. Zwierciadła rozbijano od razu, inne przedmioty palono na stosach marności w centrum miasta. Jeśli któraś z dam oponowała, nastoletni inkwizytorzy wygłaszali formułkę, której wyuczył ich Savonarola. W imię Jezusa Chrystusa, Króla naszego oraz Dziewicy Marii, naszej Królowej, nakazujemy Ci pozbyć się tych wszystkich marności. Jeżeli tego nie zrobisz, dotknie cię choroba. To była tyrania rozpanoszonej dzieciarni, która pod rozkazami szaleńca zamieniała się w trudny do opanowania żywioł. Wasze życie to życie świń, a przecież Florentyńczycy to naród święty, krzyczał Sambone Savonarola. Plebs jednak o swej świętości zapomniał. Dlatego trzeba było ją stworzyć na nowo. Niech ludzie staną się na obraz i podobieństwo aniołów z fresków Fra Angelica, którego zwiastowanie co dnia oglądał w klasztorze. Jeśli takiej przemiany nie będzie, Florencja zginie. W pierwszym rzędzie trzeba wyrzec się wszelkich symboli próżności. Dlatego zamiast urządzać karnawał, w mieście kwiatów pali się stosy. Płoną peruki, książki, malowidła, instrumenty muzyczne. Ogień trawi dzieła łacińskich i greckich poetów, przybory toaletowe, zwierciadła, welony, karty, obrazy pięknych niewiast. Co najmniej stulecie sztuki wydano na pastwę płomieni, pisze biograf Savonaroli Norbert Hugede. Podobnie podczas jednego z takich autodafe pewien kupiec z Wenecji ofiarowywał władzom miasta 22 tysiące złotych talarów za drogocenne przedmioty złożone na stosie. Nakazano również wykonać jego portret, a potem pośród owacji tłumu także i ten obraz publicznie spalono. Przy wtórze dźwięku dzwonów i trąb Savonarola patrzy na tę rozpętaną przez siebie apokalipsę i zdaje mu się, że widzi zstępujące z nieba anioły. Podmuch ich skrzydeł muska mu policzki. Przeżywa ekstazę. Po tych ekscesach wrogo nastawieni do Savonaroli kupcy florenccy, jak też niektórzy członkowie signorii, zaczęli domagać się położenia kresu podobnym breweriom.
Mówiło się wprost o wyeliminowaniu dominikanina. Nowo wybrany papież Aleksander VI, znany z rozwiązłego trybu życia, pod wpływem tych sugestii oskarża Savonarolę o kacerstwo i wzywa go, aby stawił się w Rzymie. Ten odpowiada pismem, w którym oddala zarzuty, lecz do Rzymu nie jedzie. Na przedstawioną nieoficjalnie propozycję otrzymania kapelusza kardynalskiego odpowiada: nie chcę ani mitry, ani kapelusza. Pragnę tylko tego, co dałeś, Panie, swym świętym, śmierci. Czerwonego kapelusza, krwawego kapelusza. Oto czego pragnę. W kontekście tego, co nastąpi wkrótce, słowa te brzmią jak złowróżbne proroctwo. W odpowiedzi na zniewagę papież żąda od władz Florencji natychmiastowego uwięzienia zakonnika. Zakazuje mu też głoszenia kazań i opuszczania klasztoru, którego jest przeorem. W 1497 roku Mariano da Genazzano, generał zakonu Augustianów, wygłaszając kazanie w obecności papieża, rozpoczyna je od słów: odetnij, odetnij to monstrum od Kościoła Bożego, prześwietny Ojcze. Ma oczywiście na myśli brata Girolama. 13 maja tego samego roku zostaje ogłoszona ekskomunika. Wierni zebrani w kościołach Florencji słyszą, że brat Girolamo, wikariusz parafii świętego Marka, szerzy szkodliwe nauki ku zgorszeniu i zepsuciu prostych dusz. Dlatego teraz rozkazujemy wam, pisze papież, abyście w dni świąteczne wobec zgromadzonego ludu ogłosili wyklętym wyżej wymienionego brata i abyście zobowiązali każdego, aby go za wyklętego uważał, gdyż nie był on posłuszny naszym apostolskim napomnieniom i rozkazom. Powinniście również pod groźbą tej samej kary ekskomuniki zakazać każdemu udzielania mu pomocy lub chwalenia go zarówno w słowach, jak i czynach, jako że jest on wyklęty i podejrzany o herezję. Nie tak łatwo jednak wykląć i oczernić proroka. Lud go wielbi i lęka się bardziej niż papieża rezydującego w odległym i gnuśnym Rzymie. Savonarola odrzuca ekskomunikę. Swoim zwolennikom mówi, że ci, którzy chcą go uciszyć, otwierają drzwi grzechowi. Jeśli jakiś papież powiedział kiedykolwiek coś przeciwko temu, co ja mówię, niech będzie przeklęty, oświadcza. Po czym wzywa na świadka Chrystusa i wykrzykuje: o Panie mój, jeśli uczynię coś, by zdjęto ze mnie tę ekskomunikę, poślij mnie do piekła. Uznam to za grzech śmiertelny. Tak jawnego nieposłuszeństwa nie da się już ignorować, więc papież oświadcza, że władze Florencji muszą położyć kres wystąpieniom krnąbrnego zakonnika. W przeciwnym razie obłoży miasto interdyktem, czyli zbiorową klątwą. Urząd pasterski nie pozwala nam już dłużej tolerować poczynań tego nieposłusznego dominikanina. Pisze w swym breve z 9 marca roku następnego Aleksander VI.
Dlatego jeszcze raz stanowczo żądamy albo przysłania Savonaroli do Rzymu, albo zamknięcia go w klasztorze, tak aby nie mógł wygłaszać kazań ani z nikim rozmawiać, póki nie opamięta się i nie zasłuży na nasze rozgrzeszenie. Pętla wokół proroka zacieśnia się. Czuje to i przeżywa chwilę zwątpień. Indagującym go współbraciom odpowiada, że posiadał tajemnicę, której nie może im wyjawić. Co to za tajemnica? Czy ma jakiś związek z innym niż biblijnym źródłem jego inspiracji? W jednym z kazań Savonarola zwraca się bezpośrednio do Boga. Są to słowa podyktowane udręką. Rzuciłeś mnie na wielkie morze, nie widzę już portu i nie mogę się cofnąć. Zresztą nawet gdybym mógł, to nie chcę. Nie mogę i nie chcę, gdyż Ty nie chcesz. Jestem zadowolony, że znajduję się w tym miejscu, gdzie mnie postawiłeś, ale błagam Cię, Panie mój, abyś był ze mną. Nie proszę Cię ani o złoto, ani o srebro, ani o spokój. Błagam tylko, abyś mnie oświecił. Czuję się osamotniony i zagubiony. W tym samym czasie pewien franciszkanin, prawdopodobnie w porozumieniu z przeciwnikami Savonaroli, wyzywa go na próbę ognia. Powinna ona ostatecznie rozstrzygnąć, czy prorocze posłannictwo zakonnika pochodzi od Stwórcy, czy też jest emanacją mocy demonicznych. Mniej więcej od 400 lat prób takich nikt nie przeprowadzał, lecz wszyscy pamiętali, że kiedyś była to popularna forma dochodzenia do prawdy. Ten barbarzyński zwyczaj przeraża i fascynuje zarazem. 7 kwietnia 1498 roku na placu Signorii zostaje przygotowane jedyne w swoim rodzaju widowisko. Na podium o wysokości 2 metrów i długości 25 ułożono polana i chrust. Przestrzeń pomiędzy nimi umożliwiała swobodne poruszanie się. Na dwóch krańcach ustawiono stołki, do których uczestnicy próby mieli dotrzeć, jeśli wcześniej ich ciał nie strawi ogień. Aby wszystko przebiegało zgodnie z planem, drewno polano olejem i posypano prochem strzelniczym. Już o 6 rano spragniony wrażeń tłum wypełnił plac przed budynkiem Signorii, niecierpliwie oczekując rozwoju wypadków. Gapie okupowali nawet dachy domów. Porządku pilnowała straż pałacowa, która starała się zachować w tym sporze bezstronność. Około 8 orszak 200 mnichów przybył procesją od strony klasztoru San Marco. Na jego czele szedł Fra Domenico, człowiek duszą i ciałem oddany Savonaroli, który z ochotą i takimż brakiem rozwagi Wziął na siebie zaszczyt reprezentowania dominikanów w próbie ognia. Ubrany w jaskrawo-czerwony ornat kroczył z twarzą wyrażającą uniesienie, przekonany o słuszności powziętej decyzji. Z wzniesioną monstrancją podążał Girolamo Savonarola. Wszyscy śpiewali psalm Exsurgat Deus et dissipentur inimici eius. Niech powstanie Bóg i rozproszą się wrogowie Jego. Tym razem wrogami byli Franciszkanie, o których 2 godziny wcześniej, podczas mszy odprawionej w klasztorze, zakonnik powiedział, że muszą wielbić innego Boga, gdyż ich uczynki zbytnio różnią się od naszych. W ostatni dzień karnawału, 27 lutego 1498 roku, podczas szczególnie uroczystej mszy odprawionej w kościele San Marco, Savonarola wydawał się oczekiwać od Boga ostatecznego potwierdzenia, że to On stanowi źródło jego wizji. Unosząc wysoko Najświętszy Sakrament, mówił: O Panie, jeżeli nie działam z powagą w duszy, jeżeli moje słowa nie pochodzą od Ciebie, ześlij na mnie natychmiast piorun z nieba. Próbę ognia nadzorowało 4 komisarzy signorii. Kiedy zdawało się, że nic już nie jest w stanie zapobiec tragedii, Franciszkanie zaczęli zgłaszać szereg zastrzeżeń z wyraźną intencją opóźnienia próby. Najpierw ich niepokój wzbudził ornat Fra Domenica. Podniosły się głosy, że może on być zaczarowany. Kiedy mnich pozbył się szaty liturgicznej, pozostając w samym habicie, kilku franciszkanów pilnowało, aby nie zbliżył się do Savonaroli, bo ten mógł zaopatrzyć go w moc magiczną. Kolejnym spornym punktem okazało się to, czy godzi się wchodzić w ogień z Najświętszym Sakramentem w monstrancji. Franciszkanie twierdzili, że byłoby to świętokradztwo. Dominikanie nie widzieli w tym niczego niewłaściwego. Spór pomiędzy zakonnikami coraz bardziej zaczynał przypominać dysputę teologiczną, czyli coś, w czym czuli się najlepiej. Przerzucano się argumentami, gęsto cytując Pismo Święte i pisma ojców Kościoła. W ferworze polemicznym zapomniano o tłumie gapiów, co wywołało jego nieposkromioną wściekłość. Ludzie zaczęli podejrzewać, że do próby może w ogóle nie dojść i dali wyraz swemu rozczarowaniu. Przerwano kordon straży, po czym rozszalała ciżba runęła na mnichów. W ruch poszły kamienie, a nawet noże. Zamieszanie skończyło się nagle i to, można rzec, dzięki interwencji boskiej. Trwająca zaledwie kilkanaście minut wiosenna burza zmoczyła chrust, w efekcie czego próba ognia, przynajmniej na razie, musiała zostać odwołana.
Dominikanie i Franciszkanie z wyraźną ulgą powrócili do swoich klasztorów. Lud mówił potem, że Savonarola miał umowę z diabłem, który ocalił jego głowę i honor. Zwolennikom Girolama to samo zdarzenie posłużyło za dowód świętości jego osoby. To nie diabeł, lecz Bóg stanął po stronie swego proroka, argumentowano. Czegóż więcej trzeba było wierzyć w jego nadprzyrodzony dar i poddać się głoszonym przez niego napomnieniom. Wydarzenia toczą się teraz szybko. Klasztor, w którym Savonarola ukrył się po niedoszłej próbie ognia, zostaje oblężony przez jego wrogów oraz straż miejską. Władze Florencji wydają nakaz aresztowania zakonnika. Papież wyraża swe zadowolenie. Fakt, że niesforny Dominikanin wreszcie zamilkł, wpływa na niego tak kojąco, że rezygnuje z pokazowego procesu Savonaroli w Rzymie. Ogranicza się do przysłania przedstawicieli, którzy mają nadzorować śledztwo we Florencji. Podejrzenie o herezję to ciężki zarzut, za to grozi stos. Savonarola zostaje pojmany i umieszczony w wieży Alberghettino, mała oberża, w której w 1433 roku więziono Kosmę Medyceusza. 11 kwietnia rozpoczyna pracę komisja śledcza, w skład której wchodzi 17 osób. Po trwających miesiąc torturach Savonarola wyznaje, że był zwodzony przez złego ducha, wyparł się wiary w Chrystusa oraz spiskował przeciwko Florencji i Ojcu Świętemu. Zarzuty są trojakiego rodzaju. Dotyczą religii, polityki oraz daru prorokowania. W dwóch pierwszych sprawach Dominikanin bronił swego stanowiska. Jeśli idzie o prorokowanie, przyznawał, że jego wizje pochodziły od demonów. Niektórzy biblijni prorocy, Amos, Zachariasz, święty Jan Chrzciciel, a nawet Chrystus, w pewnych okolicznościach zaprzeczali, że byli prorokami. To pozwalało Savonaroli wierzyć, że nie wypiera się prawdy, a tylko ukrywa swój charyzmat, do czego zmuszają go okoliczności zewnętrzne. W istocie jednak przyznałby się do wszystkiego, byleby przerwać gehennę bólu. Signoria w sprawozdaniu dla papieża podkreślała, że ma do czynienia z człowiekiem silnego ciała i mądrym, który ukrywa prawdę wśród tysięcy ciemnych słów. Ostatecznie Savonarola odmówił podpisania protokołu śledztwa. Gdy inkwizytor mówi: wykluczam ciebie zarówno z kościoła walczącego, jak triumfującego, Savonarola resztką sił odpowiada: z walczącego, ale nie z triumfującego, gdyż to nie jest w waszej mocy.
Notariusz Ser Ceccone, publicznie odczytujący wymuszone torturami zeznania, słyszy od Girolama, że za 6 miesięcy nie będzie żył. Pada nawet dokładna godzina jego śmierci. Dziś wiemy, że proroctwo to wypełniło się co do joty. Ser Ceccone, naprawdę nazywający się Francesco di Ser Barone, był postacią odrażającą. Kilka lat wcześniej ukrywał się w klasztorze San Marco, gdzie schronił się w obawie przed aresztowaniem, ponieważ brał udział w spisku na życie Piotra Medyceusza. Za 400 dukatów obiecanych mu przez Signorię oskarżał teraz swego niedawnego wybawiciela. 22 maja 1498 roku zdradzony i opuszczony Savonarola pisze kilka ledwo czytelnych zdań na marginesie swojego brewiarza. Duch proroczy opuścił mnie. Nie zapominajcie o mnie w swoich modlitwach. To tragiczne wyznanie osoby, która w obliczu śmierci jest rozdarta wątpliwościami. Upragniona odpowiedź, dlaczego utracił swój dar i od kogo on pochodził, nie pojawia się. W medytacjach więziennych, które po jego śmierci zyskały we Włoszech duży rozgłos, Dominikanin napisał: Ja, nieszczęsny, pozbawiony czyjejkolwiek pomocy, ja, który obrażałem niebo i ziemię, dokąd się udam, do kogo się zwrócę, u kogo się schronię, któż mi okaże miłosierdzie? Ludźmi, którzy przyszli zobaczyć śmierć kacerza, targa dziwny niepokój. Czują, że stanie się coś niezwykłego. Proroku, teraz przyszła pora na dokonanie cudu. Krzyczy ktoś z tłumu gapiów. Kat podpala stos, martwy już mnich kołysze się na sznurze, płomień ogarnia jego pokaleczone ciało. Wtedy nieoczekiwany podmuch wiatru gasi płomienie u stóp szubienicy. Przerażeni ludzie padają na kolana, płaczą i zaczynają głośno się modlić. Jest 23 maja 1498 roku, godzina 10 rano. Savonarola umiera w wieku 45 lat. Przez blisko 30 lat od śmierci mnicha jego zwolennicy pozostają wierni głoszonym przezeń naukom. Papież Juliusz II myśli nawet o kanonizowaniu zakonnika. W XIX wieku Savonarolę czci się w Italii jak świętego, ponieważ, co podkreśla się do dziś, dążył do zjednoczenia kraju i jego odnowy moralnej. Od dnia, w którym na głównym placu Florencji przed ratuszem powieszono, a potem spalono proroka Apokalipsy, minęło przeszło 5 wieków. Czy któregoś dnia Kościół uzna w Savonaroli wysłannika Boga, nawołującego do pokuty grzeszne ludzkie plemię? Zabiegają o to Dominikanie, ale część kościelnych dostojników jest temu przeciwna. Ci ostatni mówią wprost, choć nieoficjalnie, że charyzmatyczny zakonnik był prorokiem, tyle że sił chaosu.